A on miał warsztaty jakieś barowe, kawowe.
W ogóle zostawiłem tu mikrofon, drugi, na kuchni. E, będzie ściągać, jak będą gadać o mnie coś niemiłego. Oh. Jesus. W ogóle gdzie jest Rafał? Dobra. Jeszcze nie, ale... Czekaj, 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 czekaj. W ogóle pierwsze, co musimy zrobić, to ten. To... Subi. Tylko musielibyśmy mieć mięso, a chłopców nie ma.
Jeszcze wczoraj mi palnik wybuchł w spino. No bo...
Ale jak to? Aha, że taki ręczny.
Patrzyłem tylko... Tak, patrzyłem tylko, czy brwi mam. A ostatnio, wiesz, mam szczęście, bo wiesz, karmel, nie?
Tomka trzeba nagrywać, bo tam jest po prostu histo- historie są niesamowite. No, jeszcze będzie, jeszcze będzie, spokojnie. Suwi, tylko mięsa nie mamy, nie?
Aha.
Bo nie ma Pokemonów naszych.
No właśnie, na randkę poszli.
No. A czy nie, wiesz, Joachim będzie na pewno o szesnastej.
Możemy robić zakłady znowu, o której Joachim przyjdzie.
Ja obstawiam, że będzie piętnasta czterdzieści.
Ma umowę do podpisania, więc będzie o piętnastej czterdzieści pięć.
Jest zimno, więc pewnie pojedzie jeszcze po jakąś ciepłą maczę. Obstawiam szesnasta dziesięć. E, Rafał, o której będzie Rafał?
Rafał będzie za pięć minut. No albo za dziesięć, tak mi się wydaje.
Rafał będzie.
Tylko że jak Rafał wejdzie, to on będzie, on zacznie chodzić najpierw. <laughs> I dwadzieścia minut będzie mówił. A później spokojnie, Kamilek. <laughs>
Ale dochodzi dokładnie pięć minut.
Cześć. A bo rozmawiałem z Joachimem, bo go pospieszałem <laughs> przez telefon.
Gdzie twoja żona?
Cześć, moja żona przy sobie.
Chciałem. <laughs>
Mamy dzisiaj.
No.
On nas teraz kręci?
Tak.
Chodź dźwigać ziemniaki. Zaparkowałem tu.
Kurwa, wjedź tu.
Co?
Wjedź tu.
Zaparkowałem tu, bo tu teoretycznie można stać.
Dobrze, a wjedź tu.
Nie mamy aż tyle, bo Joachim przywiezie mięso, więc zostawiam mu tam.
Nie mamy mięsa dalej.
Zaraz będzie. Wyjechał właśnie z firmy w tym momencie.
Co ty pierdol... Z czternasta piętnaście.
Ma, to jest fantastyczny czas. Ziemniaki dla Kamila przyniosłem, będzie obierał. To na czym się zna najlepiej.
Z jedyne co umiem.
Tak. I dlaczego tak śmierdzi dzisiaj?
Nie śmierdziało, dopóki nie wszedłeś. Zgubiłem drugi mikrofon już. No wiem, że był.
Zjebali. I jeszcze jedno istotne pytanie, czy ekspres jest wreszcie podłączony? Czy ten ekspres jest podłączony?
Czy co? Oczywiście, że nie.
Czyli nic się tu nie zmienia, nic się nie zmienia. Cały czas jesteśmy na starych śmieciach, przyzwyczajeni do wspaniałego miejsca.
Ja widzę, że Rafał jest po prostu, czuje się jak ryba w wodzie przed kamerą.
Oczywiście, ja przed kamerą to wiesz. Rozwalimy te warsztaty. Będzie dobrze.
Pamiętacie, jak mówiłem, że Rafał jak przyjdzie i będzie łaził i opowiadał, zanim się weźmie do roboty?
Dziś mi rano przywiózł.
Cudownie.
Tomasz Tracz, fantastyczny szef kuchni, zbieracz trufli nasz lokalny.
O.
Ale ma aromat. Świeżo zbierane trufle jurajskie.
Daj powąchać do kamery.
Gotujemy coś dzisiaj? Na wesoło, ale już stres zaczyna wchodzić. trzydzieści dwa. Jaki miał być off-pudo?
No ja myślę, że on tu gdzieś już się kręci.
Na pewno, na pewno.
Znaczy słuchaj, jak ja podjechałem, to on wyjeżdżał spod firmy i miał jechać prosto.
On mówił ci, że wyjeżdża spod firmy.
Nie, bo wysłał mi zdjęcia jeszcze mięsa, jakie nam przyszło. Przyszła nam F jeden.
Ale no super, ale to nie wysyłał ci z auta w, w, dro- w drodze, tylko z auta ci wysyłał.
Z auta. Przyszła F jeden i mówi, że już nie ma czasu, bo jedzie do nas, bo tak to by ją przywiózł. Wiesz, czym jest F jeden?
Nie wiem.
Crossbreedem japońskim Wagyu i Angusa. Okazuje się, że Japończycy robią to samo co Amerykanie.
No okej. Okay. O. I
Ładnie krój teraz, ładnie krój.
Zawsze ładnie kroi.
Masz jedyną niepowtarzalną okazję powiedzieć, jak się współpracuje z Kamilem.
Jezus Maria, z tym mapowem, nie no super. Z Kamilem warsztaty robimy już dość długo. Chyba całkiem nieźle nam tu wychodzi. Patrząc po tym, że się wszystkie kolejne wyprzedają. Także całkiem całkiem.
wszystko jest. Wszystko działa. Fajnie, fajnie, fajnie. Dobra. Można iść obierać. Chodźmy na kuchnię. Dobra, ja się biorę za najbardziej odpowiedzialną rzecz na jedną, którą umiem, czyli obieranie ziemniaków.
Pobieranie
Dokładnie.
z tego pięknego miksu świeżych ziół powstanie nasz sos chimichurri, który będzie świetnym dodatkiem do steków przygotowanych przez Kamila. Świeża kolendra, pietruszka podkreślą smak.
Joachim, za dwadzieścia jest.
Dzwoń do niego. Zdziwiony jesteś?
Nie, nie jestem zdziwiony, tylko musimy ustalić, że mięso musi przyjeżdżać z pierwszą osobą, a nie z ostatnią.
Ja myślę, Kamil, że masz rację. A on w ogóle stwierdził, że on będzie jakoś tak super wcześnie tym razem.
Dzień dobry, gdzie pan jest? Czekaj, czekaj. Jeszcze raz, gdzie?
No w domu, a gdzie mam być?
W domu?
No a gdzie? To sobota dzisiaj.
Tu, a gdzie mam być?
No. Jesteś, jesteś na miejscu, czy dojeżdżasz, czy...
Bo nagrywamy.
Dobra, nie pierdol, wychodź, pomóż mi z pojemnikami, bo ciężkie to jest.
Idę.
Wypłukujemy ryż ze skrobi, dzięki temu nie będzie się sklejał. Będzie pięknie widać każde ziarenko osobno. Doprawimy go zalewą taką typową jak do sushi.
Eee. <laughs> Siemaneczko.
Cześć.
Cześć. <laughs> Gamoniu. To jest ribeye.
To jest ribeye, tu jest Wagyu, tu jest rostbef.
To do chłodni.
No tak, tutaj raz tak. Widziałeś to? Jak go kurwa rozkroiliśmy. Tu jest rostbef. Australia.
Tego chyba na pół, a tego na trzy.
Jest, ale jest kurwa. Jeszcze ładnie pachnie.
Ale piękny rozbew.
Jest, a wąchałeś go?
No.
Pachnie jak moje pięta.
No.
Tym razem.
Co?
Kamil, dlaczego to nie działa?
Bo ci wyłączyłem.
Każde, ja wam coś powiem. Każde urządzenie elektryczne działa lepiej, gdy jest podpięte do prądu.
Czy ty mi wyłączyłeś ku... zgrzewarkę chu...
Pomyliło się.
Rafałek!
Co?
Ty masz jakiegoś pana od ostrzenia noży, nie?
Pan Tomka, Tomek Koczela.
Zajebisty chłop.
Joachimowi tak naostrzył nóż, że Joachim się go boi używać. No.
No.
Dobrze. Potrzebuj, potrzebuję ją maczetę na ten... Naostrzyć, bo na dzielni już się już mnie nie boją.
Chujowo masz skrzynkę. Siebie?
Sam jesteś chuj.
Ej, ładny ten rostbef.
Jak płacisz, takich masz pracowników, no.
Jakby mój pracownik pisał tyle, ile mu płacę, to już powinno być wszystko zrobione.
Co?
O, ale mój, pra mój pracownik z kolei nie obrał mi ziemniaków.
No nie, bo robi kuźwa to, co powinienem zrobić pół godziny temu, a mięsa nie było. Joachim, tam jest obieraczka.
Ej, słuchajcie, ale w gruncie rzeczy wcale nie stoimy źle jakoś z produkcją.
Mówiłem? Luzik, Kamil, luzik. <laughs> Nie takie rzeczy robiliśmy, na spokojnie.
Joachim, zostaw mi ten nóż! Tak się nie bawimy. Weź sobie własny i tak sobie rób.
Dobra. Te gotowe. Więc idą do zupy.
No właśnie tak mi się wydaje, że Ole kojarzę skąd, ale...
Ale piękne.
Nie, strasznie cię chłodnie było i ja...
No już mieliśmy tak, żeby ty... Czy ty mi wyłączyłeś w trakcie?
Mi... Nie, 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 twoje jest...
Dobra, chaos, chaos. Tak. O wpół do wpuszczamy, nikt nie pisał. Tutaj wchodzą ostatnie poprawki i dopinamy wszystko na ostatni guzik. A kuchnia kończy ostatnie dodatki do steków.
Na to parmezan dla ubogich, a jest to tak naprawdę suszone żółtko.
Nie, to nie ręka. To też nie ręka.
Przez siedem dni w mieszance soli i cukru żółtko wytracało całą swoją wilgoć i teraz mamy coś, co możemy śmiało ścierać, jest bardzo umamiczne i będzie wybitnie podkreślać smak naszego wyjątkowego wagyu.
Ale nie.
Następuje ostatnia selekcja mięsa, które zaraz trafi na stoły uczestników i rozpoczynamy kolejne warsztaty. Wyglądam na komputerze, w telewizji, czy gdzie tam oglądacie, na wyższego i chudszego. Także <laughs> przykro mi, to dostajecie za te pieniądze. Szybkie zapoznanie, omówienie zasad oraz narzędzi i plan na dziś. Dobra, plan warsztatów dzisiaj. Najpierw zrobimy sobie Wagyu A pięć, bo dlaczego by nie? Kuchnia w międzyczasie w pocie czoła przygotowuje kolejne dania. Przynajmniej czasami. Ponieważ zaczynamy od Wagyu, to mamy dość rozległy początek o tym mięsie. Czym jest Wagyu, jak odróżnić japońskie od australijskiego, cechy, hodowla. W każdym segmencie nie tylko ja opowiadam, ale również swoje doświadczenie przekazuje Joachim. Już tutaj ilość informacji na temat tego jednego steka jest olbrzymia. I tu się nic nie robi praktycznie. Możemy trochę przykręcić. Ja uważam, że to jest naprawdę najprostszy stek do zrobienia. Tu się nic nie robi i właściwie zaglądamy co jakiś czas, patrzymy, czy jest brązowy. On już chwyta kolor, a dopiero co go położyliśmy. Po prezentacji i po spróbowaniu steka, którego osobiście przyrządzam na oczach uczestników, tłumacząc dokładnie technikę smażenia Wagyu, każdy z uczestników dostaje swój kawałek tego szlachetnego mięsa i może wykorzystać dopiero co zdobytą wiedzę. Dla wielu jest to pierwszy kontakt z Wagyu, ale okazuje się, że z kilkoma wskazówkami praktycznie nikt nie jest w stanie zepsuć tego steka. Natomiast cały czas wszyscy uczestnicy mają wsparcie w postaci mnie, Rafała, Joachima i Darii. Krążymy między stanowiskami i pomagamy na bieżąco, jeśli cokolwiek wymyka się spoza kontroli. Masz jakiekolwiek pytanie? Jesteśmy dostępni cały czas.
Suszone żółtko, starte, jak to parmezan dla ubogich. Żółtko suszone przez siedem dni. Do tego macie glony nori, wasabi.
dwadzieścia.
Pierwsze rezultaty i pierwsze reakcje to jest coś, co zawsze powoduje ekscytację. Właśnie rozpoczęliśmy warsztaty od najdroższego mięsa na świecie.
W międzyczasie reszta ekipy sprząta i przygotowuje stanowiska na kolejne steki. Tutaj przeważnie wjeżdża ribeye, czyli stek z antrykotu. Amerykański, polski, australijski, argentyński. Wszystko zależy od tego, z którego kraju udało się dostać najlepszy kawałek, który wiemy, że zaspokoi gusta nawet największych znawców steków. Porządny kawał mięsa, totalnie inne doświadczenie niż Wagyu. Prawdziwy stek. Przy okazji pokazujemy, czym jest antrykot, jego budowę i umiejscowienie, a także na co zwracać uwagę przy wyborze takiego steka w sklepie. Kolejny raz ja robię pierwszego steka, gdzie każdy może nie tylko przyglądnąć się technice, ale także dopytać o szczegóły, a na koniec spróbować, czy to, co opowiadam na filmach, faktycznie przekłada się później na praktykę. Następnie każdy znowu dostaje swój egzemplarz i rozpoczynamy smażenie. W międzyczasie Rafał przygotowuje dodatki, które zostaną zaserwowane z naszym ribajem.
Masło z jasną pastą miso. Super właśnie, żeby sobie wykończyć steka.
Ten kawał antrykotu to najbardziej klasyczny stek ze wszystkich serwowanych na warsztatach. Coś, co po opanowaniu da wam umiejętność zrobienia praktycznie każdego innego steka. Najczęściej też jest wybierany jako najlepszy stek z całych warsztatów. Kolejnym punktem jest degustacja wyselekcjonowanej whisky single malt, która pozwala przepłukać kubki smakowe i jeszcze podkreślić smak dań. Następnym stekiem jest najczęściej coś, czego nie jada się zbyt często w restauracji. W tym wypadku była to bavette, stek, z którym także wiele osób nie miało jeszcze styczności, podawana najczęściej z sosem chimichurri, marynowaną cebulą oraz smażoną tortillą. Najczęściej jest to już etap, gdzie uczestnicy czują się ze sobą bardzo swobodnie. Nawet pomimo pierwszego stresu czuć, że wszyscy są jedną grupą, żartują i czują się bardzo pewnie, nie tylko na samych warsztatach, ale także podczas przygotowywania kolejnego steka.
Na koniec deser, czyli ponad trzy kilo mięsa robione metodą sous vide. Zawsze są to dwa diametralnie różne steki. Jeden sezonowany na mokro, a drugi na sucho. Pozwala to bezpośrednio porównać dwie metody sezonowania. Po wyjęciu z kąpieli ochotnicy biorą wybrane kawałki i wykańczają je na patelni na swoich stanowiskach. Przy rozkrawaniu tych steków wszyscy sięgają po telefony, bo jest to stek, na widok którego każdy przełyka ślinę i to pomimo, że od czterech godzin wszyscy jedzą najlepsze mięso na świecie. Całe trzy kilo mięsa jest krojone w plastry i każdy może zjeść tyle, ile jest w stanie. Jak widzisz, drogi widzu, nie podajemy tutaj przystawek, jednego steka i deseru. Przychodząc na warsztaty, dostajesz trzy bardzo różne steki do usmażenia plus gigantyczne steki do foodsharingu. Na każdego przypada ponad osiemset gramów mięsa plus dodatki. Na zakończenie każdy dostaje nowiutki termometr oraz kupon rabatowy do naszego nowo otwartego sklepu ze sprzętem kuchennym, gdzie możecie kupić nie tylko termometry, ale także noże, szczypce do przewracania, fartuchy, rękawice, a nawet młynki do kawy i otwieracze do wina.
Niech wyjmie.
Dzięki.
Roma, cześć. Cześć Kamilku, jak zwykle wspaniale było z wami się tutaj bawić.
Naprawdę.
Kamil, zaniedbałeś ćwiczenia, widzę ostatnio.
Spierdalaj, ja pierdolę, kurwa, za każdym razem. Za, zawsze, kurwa, po prostu. Ale muszę powiedzieć, że jak mi się uda kilogram zrzucić, to Rafał jak przychodzi, uuu, schudłeś, mm. No i co? Ty, ty, co machasz różdżką? <laughs> Rozpraszasz mnie. Jest godzina dwudziesta trzynaście, właśnie skończyliśmy. Sprzątamy, zabieramy się, jeszcze tylko godzina dwadzieścia do domku. I co? Tak wyglądał dzień na warsztatach, tak wyglądają warsztaty od kuchni. Cieszę się, że byliście ze mną i co? Zapraszam Was na warsztaty, jeżeli Wam się podobało, to słuchajcie, pojawiają się co jakiś czas w sprzedaży. Zapisujcie się do newslettera przede wszystkim, bo na newsletterze dostajecie w pierwszej kolejności informacje o nowych warsztatach, a dopiero po dwudziestu czterech godzinach wchodzi oficjalna informacja, że te warsztaty się odbywają. Trzeba się śpieszyć, bo wyprzedają się dosyć szybko. No i tyle, no. Ja jestem wykończony, czyli nie wiem, no widzicie, że to nie jest takie po prostu przyjść i tylko pogadać. To się tylko i wyłącznie udaje dzięki całej ekipie, którą mamy. Dzięki Rafałowi, Joachimowi, który tak naprawdę pracuje z nami od samego początku.
E, całej ekipie z Cook Clubu, która tutaj się zajmuje i po prostu robią naprawdę fenomenalną robotę. I no chciałem im podziękować przede wszystkim, bo wydaje mi się, że i tak żadne podziękowania nie oddadzą tego, ile tutaj roboty i serducha wkładają w te warsztaty. No i dziękuję Wam. Trzymajcie się i widzimy się w kolejnych filmach. Bye. A jedę sprzątać i się napić czegoś.